Jeszcze raz ta sama sytuacja. Ryk na stadionie, jakby było przynajmniej dwadzieścia tysięcy widzów. Pierwsza interwencja Carnavaliego, tego fenomenalnego bramkarza. Pusta bramka i jeden zero prowadzi Polska. Polski zespół w posiadaniu piłki. Wolno na razie, wolno. Piękne zagranie na lewą stronę. Andrzej Szarmach sam na sam. Gol! Gol! dwa zero! Andrzej Szarmach, debiutujący na Mistrzostwach Świata. Fenomenalna piłka od Kazimierza Deyny. Co do centymetra. Tu proszę zwrócić uwagę. Kapitan zespołu polskiego posyła na lewą stronę, na lewego łącznika w bój piłkarza Górnika Zabrze i Carnavali nie miał żadnych szans. Deyna. Gorgoń przed polem karnym, ale mm, na jakieś dwadzieścia metrów przed początkiem linii. Deyna, Gorgoń. Piękny strzał i cudowna obrona Carnavaliego. Wspaniale wykonany rzut wolny przez zespół polski. Groźna sytuacja. Grzegorz Lato. Gol! Odpowiedź wspaniała. Odpowiedź zespołu polskiego wspaniała, proszę Państwa. Grzegorz Lato ze Stali Mielec zdobywa piątą bramkę w reprezentacji. trzy jeden.
Biedni Haitańczycy. Już w szesnastej minucie otworzył się worek. Najpierw zdobył gola Lato, później Deyna. Trzeci gol zdobyty przez Szarmacha. Nawet obrońca Gorgoń potężną bombą zdobył dla Polski gola. Warto jeszcze raz zobaczyć tę bramkę i strzał Gorgonia. Później jeszcze Szarmach i Lato strzelali bramki. siedem zero wygrali Polacy. Trochę szkoda im było Haitańczyków.
Chinaglia. Causio. Wspaniała interwencja Żmudy. Deyna. Kasperczak. Wraca teraz, zanim atakując Capello. Szymanowski na prawo ucieka. Kasperczak nadal. Znakomite zagranie, Szarmach główką, gol! Wspaniała akcja, proszę Państwa.
Tak gra zespół polski. Kasperczak, milimetrowe zagranie na głowę, szczupak fenomenalny. Wspaniałe występy w lidze. dwadzieścia sześć bramek. Kasperczak z lewej strony ma Szarmacha. Czyżby powtórzył tę samą historię? Nie. Deyna, cudowny strzał! Gol! Gol! Wspaniała akcja! Znów, proszę Państwa, Henryk Kasperczak na ustach chyba całej Polski. Co za wspaniałe zagranie i cóż za kapitalny strzał Kazimierza Deyny.
Spielstand Schweden.
Mięciutko Deje, jest gol, proszę Państwa! Lato! Grzegorz Lato, piękna piłka uderzona precyzyjnie, uniesiona z końcem buta przez Lubańskiego, przez głowę obrońcy i Grzegorz Lato uzyskuje bramkę wreszcie na trzy minuty przed zakończeniem pierwszej połowy meczu z Tunezją. Ładna akcja drużyny meksykańskiej. Są jednak jeszcze na własnej połowie. Szybko operują piłką. Strata Deyna w lukę na lewą stronę. Rozpoczyna rajd teraz. Lato po prawej stronie. Boniek, gol! Piękna akcja zespołu polskiego. Uciekają Meksykanie, chcą zrobić offside. Nie udało im się. Przerzut, szansa, odbita piłka, jeszcze odbita piłka, piękny strzał. Gol, cudowny gol, proszę Państwa.
No, nareszcie, nareszcie.
Wspaniały gol, Kazimierz Deyna. Rewelacyjna sprawa. Jeszcze raz proszę zauważyć, to warto się przyjrzeć. O właśnie, i Deyna, górny róg i gol. Ładna teraz akcja w środku między dwoma naszymi pomocnikami, Deyną i Bońkiem. Lubański, Boniek na prawo, na lewo Deyna, Boniek coraz bliżej pole karne. Strzał, gol! Wspaniała bramka Zbigniewa Bońka po cudownym, miękkim podaniu, proszę Państwa, Włodzimierza Lubańskiego.
Jak można, jak można nie grać?
I Zbigniew Boniek uzyskuje drugą bramkę znakomitym strzałem w górny róg.
Co? Tak. Jak można nie grać bez Bońka? No jak można nie grać?
Lato. Lato, strata piłki, Lato, pole karne, dośrodkowanie, szansa, gol! No nareszcie, proszę Państwa, nareszcie Andrzej Szarmach wykorzystał wspaniałe podanie Grzegorza Laty z prawej strony. Ta długa piłka, celna piłka, poszedł szczupakiem. jeden zero dla Polski w dwudziestej minucie gry po przerwie. Jeszcze raz proszę zwrócić uwagę, akurat w tym momencie powiedziałem, kiedy się Peruwiańczycy odkryli.
Nasze nadzieje odżyły tuż przed gwizdkiem na przerwę. Akcja, szybka wymiana piłek. Grzegorz Lato. Tak i jeden jeden.
I znów Maradona. Świetnie podaje do Pasculiego, ten jednak nie dochodzi do jego podania. I bramka. Sędzia jej jednak nie uznaje. Szkoda, akcja była piękna, Maradona wspaniały. Wynik pozostaje jeden do zera dla Argentyny. Ćwierćfinał, pamiętny mecz z Anglią. Argentyńczycy grają coraz lepiej. Maradona już wyrasta na piłkarza mundialu. Maradona zdobywa powszechną sympatię. Jego wypowiedzi różnią się od buńczucznych wynurzeń innych piłkarzy. Jest uprzejmy, grzeczny, uśmiechnięty. Ot, nawet teraz, gdy w trakcie ostrej walki sędzia zwraca mu uwagę, Maradona, rozluźniony, zna swoją wartość, traktuje wszystko jak dobry żart.
A już za chwilę w bezkompromisowym ataku na piłkę i bramkarza zdobywa bramkę. Głową, ręką, może i ręką, ale zrobił to w taki sposób, że sędzia nie widział, a widzowie na stadionie szaleli z zachwytu. Bramka uznana przez sędziego. Roma locuta causa finita. Nie ma co dyskutować. I popatrzcie teraz, to już tylko arcymistrz futbolu może sobie pozwolić na takie potraktowanie największych wygłów brytyjskich stadionów. Ośmieszył ich, pokazał, jak prowadzi się piłkę, jak się zmienia rytm biegu, jak nieznacznym ruchem ciała myli się piłkarzy mających za sobą setki rozegranych spotkań. Ta druga bramka przypieczętowała zwycięstwo Argentyny dwa do jednego i otworzyła jej drogę do strefy medalowej. A Maradona był znów tego dnia na ustach całego świata, bo mundial oglądał cały świat. Jakże mogli nie cieszyć się kibice z Argentyny na ulicach Meksyku. Oni zawsze wierzyli w Maradonę, a że pognębił Anglików, tym większa jego chwała. Półfinał naprzeciw Argentyńczyków Czerwone Diabły, Belgowie. I już w pierwszej połowie, w trzeciej minucie akcja Maradony. Piłka w siatce, ale sędzia tej bramki nie uznał.
Dopiero po przerwie wspaniała gra. Z meczu na mecz zachwycającego coraz bardziej Diego Maradony przyniosła zmiany na świetlnej tablicy. Maradona strzela dwie bramki. Ma ich już pięć na swym koncie i może jeszcze do tego wszystkiego zostać królem strzelców. Może, bo Argentyna wygrywa i będzie walczyła o tytuł z drużyną R F N. A Maradona jest w świetnej formie i być może w finale znów piłka uderzona jego nogą znajdzie drogę do siatki. Maradona gra coraz lepiej. Nikt już nie ma wątpliwości, że jest najlepszy tu w Meksyku i nikt mu już dorównać nie może.
Viva Argentina, gol.
Gol, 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 niech żyje Argentyna, niech żyje Maradona. Świetlne reklamy na ulicach Buenos Aires, samochody z napisami Maradona, uliczne pochody, korowody aut, prawdziwy karnawał.
Na Placu Republiki kilkusettysięczny tłum wiwatujący przez całą noc i wierzący, że Diego będzie mistrzem świata.
Durante esta noche, el festejo por este triunfo contra Bélgica, que da la posibilidad una vez más al seleccionado argentino de llegar a la final. El domingo, la cita también es en el Estadio Azteca con el seleccionado de Alemania.
I ostatni już mecz, finał. Najtrudniejszy przeciwnik, solidna, znająca na wylot piłkarskie rzemiosło drużyna R F N. Diego Maradona w najtrudniejszej sytuacji, pieczołowicie pilnowany najpierw przez Matthäusa, a później przez Förstera, graczy doskonale znających swój zawód. Czy ma się z nimi szarpać i porywać na indywidualne akcje, czy raczej ściągać na siebie innych jeszcze piłkarzy przeciwnika, aby otworzyć drogę do bramki kolegom? Gra znakomicie, każde jego zagranie wprowadza zamieszanie w szeregi przeciwników. Każdy ruch jest groźny. Argentyńczycy zresztą znakomicie go rozumieją, korzystają z jego podań, przeprowadzają akcje, w których ekwilibrystyka piłkarska Maradony może być w pełni wykorzystana. Przychodzą najtrudniejsze chwile meczu. Po prowadzeniu dwa do zera dla Argentyny R F N wyrównała na dwa do dwóch i tu znów błysnął Maradona, to jego podanie otworzyło drogę do bramki Burruchadze. I tak padła zwycięska, warta tytułu Mistrza Świata bramka dla Argentyny. I jeszcze jedna, już chyba ostatnia akcja Diego Maradony na tym mundialu. Starcie z Schumacherem. I tu nie było złości, ale uśmiech i koleżeńskie podanie ręki. Ten Diego jest rzeczywiście sympatyczny. A po meczu cel osiągnięty, marzenia ziszczone, radość wielka i ogromne, wielkie zmęczenie. I uczucie ulgi, które zbija z nóg najsilniejszych. Argentyna i jej kapitan Diego Maradona mistrzami świata.